Cześć, witam Was w kolejnym odcinku rowerowych porad. Dziś pokażę Wam rower elektryczny Jobobike Astra, który stoi tutaj tuż za mną. Odcinek powstał przy współpracy z marką Jobobike, ale tak jak przy każdym odcinku mogę powiedzieć, że firma nie miała wpływu na kształt materiału i na to, co powiem. Jobobike, myślę, że firmę bardzo dobrze znacie, ponieważ pojawiała się tutaj na kanale już wiele razy. Polska firma z Sokołowa pod Warszawą. Mają salony stacjonarne i serwisy tak naprawdę w całej Polsce. No i oczywiście prowadzą także sprzedaż internetową swoich rowerów elektrycznych, ponieważ tylko na rowerach elektrycznych skupia się firma Jobobike. I tutaj małe wyjaśnienie. W trakcie nagrywania tego testu okazało się, że premiera Astry została przesunięta na czerwiec tego roku, ale jeżeli będziecie chcieli przetestować Astrę, czy także kilka nadchodzących nowości z oferty Jobobike'a, będzie można to zrobić na targach rowerowych Bike Expo w Warszawie piątego i szóstego kwietnia, do czego serdecznie zachęcam. I Astra to najnowszy model w ofercie producenta. Jest to rower trekkingowy z bardzo szybko opadającą ramą, można by powiedzieć z damską ramą, chociaż ja tutaj raczej szedłbym w stronę po prostu określenia, że jest to rama uniwersalna. Rower trekkingowy, turystyczny, ale także śmiało sprawdzający się do jazdy po mieście. Tutaj są elementy, które właśnie do jazdy miejskiej będą się sprawdzać, chociażby opony. Za chwilkę o tym też będę opowiadał. Rama została wykonana z aluminium. No tutaj sympatycznie, fajnie, taki matowy, szary kolor. Pomalowana, spawy gdzie się tylko dało są bardzo fajnie, elegancko wyszlifowane, także cała rama prezentuje się bardzo nowocześnie, no po prostu elegancko. Astra jest sprzedawana w jednym rozmiarze. Tutaj producent podaje, że będzie ona dobra dla osób od stu pięćdziesięciu pięciu centymetrów wzwyż. Myślę, że warto byłoby przymierzyć się do tego roweru, jeżeli właśnie gdzieś jesteście w granicach sto pięćdziesiąt pięć do stu sześćdziesięciu centymetrów. Natomiast dla osób już wyższych myślę, że tutaj śmiało ten rower się sprawdzi. Ja mam metr siedemdziesiąt pięć wzrostu. Na Astrze czułem się po prostu bardzo dobrze. Myślę, że spokojnie do metra osiemdziesięciu tutaj każdy sobie miejsce na tym rowerze znajdzie. Pozycja za kierownicą na Astrze jest bardzo uniwersalna. No, na pewno duża w tym zasługa regulowanego wspornika kierownicy. Możemy go sobie trochę podnieść. No może nie polecałbym ustawiać go pionowo, ale podnieść go trochę, żeby siedzieć trochę wyżej.
Z większej wysokości patrzeć na przykład na ponad dachami samochodów jeżdżąc w mieście. Natomiast można też kierownicę pochylić trochę bardziej, tak jak ja to zrobiłem, dzięki czemu siedzimy w trochę bardziej sportowej, tutaj wezmę to w cudzysłów, pozycji, ale mm, takiej właśnie zachęcającej do przemierzania dłuższych dystansów. No ja wiem, że już to mówię przy każdym odcinku z rowerami elektrycznymi, ale muszę o tym powiedzieć. Tutaj bardzo duży plus, że mamy w Astrze mocowania, otwory, śruby do zamontowania koszyczka na bidon. Jak widzicie sobie taki właśnie tutaj bidon zamontowałem, ponieważ nawet na rowerze elektrycznym chce się pić. Warto o tym pamiętać, nie tylko pić na postojach, ale także podczas jazdy. No i mamy tutaj też całe trekkingowe, pełne wyposażenie fabryczne, aluminiowe błotniki bardzo solidne, oczywiście z przodu i z tyłu. Jest tutaj elegancki, w ogóle wyglądający naprawdę fajnie i porządnie bagażnik z obciążeniem maksymalnym do dwudziestu pięciu kilogramów. Tutaj jedna uwaga przy bagażniku, ma on grube tutaj te rurki, to znaczy nie każde sakwy będą na niego pasowały. Warto zwrócić na to uwagę, jeżeli będziecie chcieli jeździć sakwami, że jeżeli macie węższe tutaj te mm, mocujące haki, będzie trzeba je wymienić. W wielu sakwach jest to jak najbardziej możliwe. Będzie trzeba je wymienić na takie trochę większe. No i oczywiście jeszcze z turystycznego wyposażenia turystyczno-miejskiego stopka mocowana tutaj bezpośrednio do ramy i oświetlenie, co się bardzo chwali, zarówno z przodu, jak i z tyłu, zasilane prosto z akumulatora roweru. To znaczy tak naprawdę mamy, póki tylko akumulator jest naładowany, mamy zawsze ze sobą oświetlenie, także w ciągu dnia warto oczywiście z lampkami jeździć. Z przodu lampka jest regulowana, można ją sobie tutaj wyżej, niżej ustawić. Lampka ma sześćdziesiąt luksów mocy i powiem Wam, że do jazdy w ciemności spokojnie wystarcza. Nie jest to może lampka o takiej mocy, która robiłaby z nocy dzień, ale do jeżdżenia na spokojnie może gdzieś po mieście czy pod miastem w zupełności wystarcza. Jeżeli chodzi o elektrykę, to silnik mamy schowany, o proszę bardzo, tutaj w tylnym kole. Przepisowa moc dwieście pięćdziesiąt watów, czterdzieści pięć niutonometrów momentu obrotowego. Nie jest to może jakiś największy wynik, chociaż znam też rowery, które mają mniejszy moment obrotowy w silniku, ale z drugiej strony do takiego turystycznego, trekkingowego roweru to w zupełności wystarcza. I jak sobie tutaj na nim jeździłem, nawet na trochę większych podjazdach, Spokojnie sobie z moją wagą i plecakiem dość ciężkim, którym jeździłem, dawał sobie tutaj ten silnik radę. No, nie jest to rower do ścigania się, nie jest to rower na jakieś hardkorowe podjazdy w terenie. Jest to rower do spokojnej, turystycznej jazdy i w tym właśnie zastosowaniu ten silnik się sprawdza. Jednocześnie tak naprawdę ten mniejszy moment obrotowy, tak jak jeszcze raz podkreślę, w zupełności wystarczający, no, oszczędza nam akumulator. Dalej oczywiście akumulator o pojemności pięćset czterdzieści watogodzin. Do tego w zestawie dostajemy pięcioamperową mocną ładowarkę, która pozwoli na naładowanie akumulatora w około trzy godziny. I tutaj ciekawa sprawa, w rowerach elektrycznych z silnikiem zamontowanym centralnie standardem jest czujnik siły nacisku na pedały. Natomiast w przypadku, kiedy mamy silnik założony z tyłu, nie jest to wcale standardowe wyposażenie, powiedziałbym nawet, że zdarza się dość rzadko, a Jobobike Astra właśnie w taki czujnik jest wyposażony. Taki czujnik momentu obrotowego zapewni nam płynną, naturalną jazdę, ale opowiem o tym trochę więcej w dalszej części filmu. Natomiast na kierownicy znajduje się panel sterujący, bardzo prosty, ale to jest akurat w tym przypadku jak dla mnie komplement, w tym sensie, że nie mamy tutaj wielu guzików, jakiegoś tego panelu rozbudowanego. Tutaj tak naprawdę są trzy przyciski, które obsługują nam cały panel. Mamy tutaj włącznik, który jednocześnie zmienia nam wyświetlane tutaj informacje na ekranie, nam średnią prędkość, dystans, czas przejazdu, moc, którą jedziemy. Do tego tutaj jest jeszcze plus i minus, którym zwiększamy i zmniejszamy moc wspomagania. Jednocześnie, gdy naciśnie się plus, przyciemnia się ekran i włącza się przednie i tylne oświetlenie. Tutaj pewien minusik, pewna uwaga, trochę mi brakuje tego, że oświetlenie, nie możemy tego tak ustawić, żeby oświetlenie się włączało automatycznie w momencie, kiedy uruchamiamy rower. To niestety oświetlenie się nie włącza, trzeba za każdym razem pamiętać o tym, żeby je włączyć. No i ostatni tutaj przycisk na dole, jeżeli przyciśniemy trochę dłużej, włączy nam się tryb wspomagania prowadzenia roweru. Ja teraz rower trochę przechylę na stopce. O, i włącza się asystent. Koło samo się obraca i rower będzie się toczył z prędkością trzy, cztery, pięć kilometrów na godzinę, pomagając nam wyprowadzić rower z garażu, czy gdzieś podepchnąć pod górkę, jeżeli akurat będziemy potrzebowali gdzieś kawałek go przestawić. A bonusową kwestią tutaj na dole jest jeszcze pełnowymiarowe gniazdko U S B w momencie, kiedy chcielibyśmy podładować sobie Telefon. A jeżeli mowa o telefonie, to możemy się tutaj z tym komputerkiem połączyć z naszym telefonem, z aplikacją. Jest to taki w sumie trochę bajer, ponieważ tak naprawdę w tej aplikacji dostajemy powtórzenie tego, co jest na ekranie, czyli stan baterii, możemy włączyć sobie oświetlenie, tutaj wszystkie te średnie prędkości, informacje. Można też tutaj włączyć taki większy ekran, który pokaże nam też właśnie dokładnie to samo, co na komputerku, tylko w większym formacie, lub odpalić synchronizowanie trasy, która później zostanie wysłana między innymi na Stravę. I do wyboru mamy pięć trybów wspomagania, tutaj wybieranych z manetki, i tak naprawdę różnią się one od siebie tym, że im wyższy tryb wspomagania, tym z większą mocą będzie nas wspomagał silnik. Widać to zresztą tutaj po, na ekranie, gdzie wyświetla się właśnie moc aktualna wspomagania. I tak naprawdę na każdym z nich będzie nas on wspomagał do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Natomiast po prostu na wyższych trybach będziemy tą, tę prędkość osiągać szybciej. Oczywiście na jakichś większych podjazdach dwójka, trójka, czwórka tutaj już może być za słaba, żebyśmy jechali dwadzieścia pięć na godzinę pod górę, ale też umówmy się, nie każdemu na tym zależy. Ale włączając wtedy piąty tryb wspomagania, śmiało po prostu będziemy korzystać z maksymalnej mocy silnika. Jest to moim zdaniem bardzo dobre rozwiązanie, ponieważ pozwala oszczędzać energię, ale jednocześnie nie sprawia, że będziemy zamulać, że tak powiem. Po prostu i tak, i tak nawet korzystając z tych słabszych trybów, on i tak, i tak pozwoli nam jechać te dwadzieścia pięć. Druga sprawa jest taka, że mamy tutaj ten czujnik siły nacisku na pedały, który również pozwala raz, że jechać bardziej komfortowo, dwa, to też pozwala oszczędzać energię, czy po prostu wydłużać zasięg. Tutaj nie jest tak, że naciskając nawet leciutko na pedały, ten silnik po prostu pełną mocą będzie wspomagał. Tutaj, żeby po prostu wykorzystać maksymalną moc silnika, trzeba trochę więcej tutaj popedałować, niekoniecznie mocno, po prostu jednak ten nacisk na pedały był jakiś. Natomiast pedałując bardzo delikatnie, silnik będzie też wspomagał nas bardzo delikatnie, dostosowywał się do tego, w jakim właśnie tempie czy, czy z jaką siłą pedałujemy. I producent podaje, że na Astrze przejedziemy do dziewięćdziesięciu kilometrów. Wiadomo, jak w każdym przypadku trzeba powiedzieć, że wszystko zależy od tego, ile ważymy, ile siły w pedałowanie się wkłada, po jakim terenie jeździmy, czy po bardziej płaskim, czy po bardziej górzystym, jaka jest pogoda, siła wiatru, temperatura. No, wpływa na to naprawdę sporo czynników. Natomiast mogę śmiało powiedzieć, że tutaj te dziewięćdziesiąt kilometrów W ciepłych miesiącach jest do przejechania. Ja w lutym to mamy około pięć do dziesięciu stopni w tych dniach, w których na Astrze jeździłem, czyli jest chłodniej, czyli ten zasięg jednak spada. Udało mi się przejechać około siedemdziesięciu kilometrów, więc myślę, że w tych cieplejszych miesiącach dziewięćdziesiąt jest spokojnie do uzyskania. I bardzo się cieszę, że producent zastosował tutaj hydrauliczne hamulce tarczowe. Hydrauliczne, znaczy nie mamy tam linki biegnącej od manetki do, do zacisku, tylko jest płyn, który po prostu zwiększa siłę hamowania. I hamulce Gemma, Gemma tutaj, jeżeli chodzi o siłę hamowania, nie mam żadnych zastrzeżeń. Rower zatrzymuje się bez żadnego problemu, nawet z większych prędkości czy przy większym obciążeniu. No ja tutaj siłę hamowania przyrównywałbym spokojnie do hamulców Shimano M T dwieście, może nawet M T czterysta. I zastosowanie szerszych opon ma bardzo duży wpływ na jazdę po asfalcie, to po pierwsze. Rower jest stabilny, nadal oczywiście dający się w dobry sposób kontrolować, ale jednak ta szersza opona sprawia, że on jednak nie wykonuje tutaj żadnych nerwowych ruchów, ale oczywiście większy tutaj swój potencjał amortyzowania opony pokazują, gdy zjedzie się z asfaltu. Oczywiście Astra nie jest to rower górski, nie jest to rower wyczynowy, ale w momencie jak zjedziecie tutaj, o, nawet tak jak teraz jadę po takim tłuczniu, kamieniach, opony bardzo fajnie wybierają tutaj nierówności razem z amortyzatorem. Może tutaj, ale to już uwaga tylko do mnie, napompowałem je odrobinę za bardzo, gdzieś tak na środek, a myślę, że mogłem sobie spokojnie zejść ciut bliżej tej dolnej granicy, żeby jeszcze tutaj lepiej sobie opony radziły.
I na kierownicy w Astrze widzicie tutaj siedmiorzędową manetkę Shimano, ale jest to wersja przedprodukcyjna. Do produkcji trafi Astra już z ośmiorzędowym napędem. Z przodu jednorzędowa korba, natomiast z tyłu znana i lubiana przerzutka Shimano, która będzie obsługiwać tutaj osiem przełożeń, ośmiorzędowy wolnobieg, nie siedmiorzędowy, jak tutaj widzicie na załączonym obrazku.
Biegi zmieniają się sprawnie, ciężko tutaj wymagać jakichś sportowych doznań od Shimano Altusa, natomiast tutaj eksploatacja części zamienne do tego napędu nie będą szczególnie drogie i to jest bardzo duży tutaj plus tego napędu do jazdy turystycznej. On też tutaj spokojnie da sobie radę.
Jeżeli chodzi o cenę Astry, to w momencie nagrywania tego odcinka nie znam jej jeszcze dokładnie, ale z tego, co się dowiedziałem, ma ona wynosić około osiem, osiem i pół tysiąca złotych. Podsumowując, Jobobike Astra to bardzo ciekawy, bardzo uniwersalny rower turystyczno-miejsko-wszędobylski. Do tego bardzo dobrze złożony, wykonany tutaj z jakąś dbałością o szczegóły. Okej, część elementów może nie jest jakiejś topowej półki, ale jest to taka wystarczająca tutaj klasa tych komponentów, tak aby nam posłużyły, czy później ewentualnie w trakcie wymiany eksploatacji nie będą one drogie. Czekam teraz na Wasze komentarze, dajcie znać, jak Wam się Astra podobała. Link do roweru znajdziecie w opisie, a tymczasem dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się, hej!